Jak piją w Rosji? Rosja jest potężnym i tajemniczym państwem, które podarowało światu wiele wybitnych odkryć. Najważniejszym z nich jest wódka. Wypić wódkę pod dobrą muzykę, za suto zastawionym stołem w towarzystwie przyjaciół, to prawdopodobnie największa przyjemność, jaką ludzkość wymyśliła na przestrzeni swego istnienia. W Rosji alkohol towarzyszył człowiekowi w każdej chwili życia, od narodzin. Kiedy młodzi się pobierają, za zdrowie młodej pary i wszystkich możliwych krewnych, wypijane są oceany wszelkich możliwych trunków. Kiedy rodzi się dziecko, trzeba koniecznie oblać to wydarzenie ze wszystkimi krewnymi i bliskimi przyjaciółmi. Urodziny, imieniny i nawet najbardziej błahe uroczystości stanowią dobry pretekst, żeby posiedzieć za obficie zastawionym stołem. Kiedy ktoś umiera, organizuje się huczną stypę. Krewni zawsze biorą na cmentarz butelkę wódki, aby życzyć zmarłemu lepszego życia w lepszym świecie. Co piją w Rosji? W Rosji pije się różne trunki, jednak na przestrzeni stuleci wciąż najbardziej popularna jest wódka. Produkowane są setki rodzajów tego boskiego napoju, często z wykorzystaniem przepisów wspomnianych w średniowiecznych kronikach. Jednak ta wódka trafia na eksport, piją ją ludzie zamożni o wyrafinowanym guście. Prości ludzie muszą zadowolić się produkcją ogromnych przetwórni, których setki znajdują się w każdym większym mieście w Rosji. Codziennie są tam rozlewane miliony litrów źle oczyszczonej wódki niskiej jakości. W Rosji produkowane są wspaniałe markowe wina i koniaki prezentowane w specjalnych salach degustacyjnych. Jednak do sklepów trafia drugi co do popularności trunek, tanie wino typu portwein, potworna mieszanka wody, cukru, sztucznych barwników i spirytusu. Władze wielokrotnie próbowały walczyć z pijaństwem przy pomocy wielkich kampanii antyalkoholowych. Jednak spożycie alkoholu wzrasta z każdym rokiem. Pijaństwo stało się narodową katastrofą. Ostatnia taka kampania, przeprowadzona w czasach Gorbaczowa, była szczególnie restrykcyjna. W południowych regionach kraju wycięto krzewy winogronowe, zamknięto zakłady winne. Niezależnie od celów tej kampanii, wódka wyszła z niej obronną ręką.
Rezultatem wypraw krzyżowych przeciwko wódce były wielokilometrowe kolejki po tanie wino i wódkę. Wielogodzinne stanie w kolejkach wywoływało wiele konfliktów wśród obywateli. Ci, którym udało się dostać do lady, czuli się jak wybrańcy losu i starali się kupić jak najwięcej butelek na czarną godzinę. Prawdziwi szczęściarze mogli kupić upragnioną butelkę z ciężarówek rozwożących wódkę do sklepów. Teraz wódkę można kupić w zasadzie wszędzie. Rząd, który poinformował społeczeństwo o swoich planach rozwoju gospodarki rynkowej, zezwolił na handel uliczny, dzięki czemu miasta zaczęły wyglądać jak azjatyckie bazary. Spekulanci kupowali alkohol w sklepach państwowych po cenach rynkowych i sprzedawali go po cenach czarnorynkowych. Koszt jednej butelki alkoholu stanowił około dziesięć procent miesięcznego wynagrodzenia. Niewiele osób mogło pozwolić sobie na taki zakup. Alkohole zagraniczne są na tyle drogie, że stanowią fanty w loteriach. Ceny takich alkoholi są astronomiczne. Trzeba wydać całą miesięczną wypłatę, aby kupić litrową butelkę lekarzowi albo nauczycielowi. Ładne butelki z zachodnimi etykietkami często stanowią dekoracje sklepów prywatnych. Dzikie ceny na alkohol zmusiły miliony osób do zajęcia się produkcją napojów alkoholowych w domowym zaciszu. Najbardziej pomysłowe jednostki opanowały najbardziej wymyślne sposoby na produkcję alkoholu. Trzeba wymieszać cukier, drożdże i coś w rodzaju katalizatora, na przykład ziemniaki. Wymieszać to wszystko z ciepłą wodą. To najprostszy i najpopularniejszy przepis na wyprodukowanie samogonu. Rosjanie określają ten napój mianem bragi. Aby przyspieszyć proces fermentacji, ten pan używa swojej pralki. Braga jest intensywnie mieszana w bębnie pralki, co w znaczącym stopniu przyspiesza czas produkcji. Teraz trzeba wykazać się dużą dozą cierpliwości. Braga musi dojrzeć.
Nastąpiła chwila, w której można z dumą zaprezentować efekt swojej działalności, domowej roboty destylat. Braga jest podgrzewana na kuchence, lekkie opary alkoholu są schładzane, filtrowane i wreszcie po kropelce trafiają do naczynia. Czysty samogon jest nie gorszy niż tania wódka. Ludzie są z natury praktyczni, interesuje ich jak najszybszy rezultat działania. Dla kobiet produkcja samogonu jest procesem tajemnym, podobnym do czarów. Podchodzą do niego z iście kobiecą delikatnością i smakiem. Nawet aparatura jest bardziej elegancka. Smak swoich produktów poprawiają, używając przypraw, jagód, suszonych owoców. Rezultatem jest boski eliksir. Największe szczęście mają pracownicy naukowi i inżynierowie, którzy otrzymują spirytus w pracy. Ich życie to ciągłe święto. Spirytus jest mieszany z wodą w stosunku dwa do trzech. Tak łatwiej pić, a moc odpowiada mocy wódki. Czysty spirytus to przedmiot zazdrości dla wszystkich. Ci, którzy nie mają dostępu do spirytusu i pieniędzy na wódkę, a koniecznie muszą się napić, kursują po aptekach i perfumeriach. Kiedy do sprzedaży trafia tania woda kolońska albo inny kosmetyk zawierający alkohol, są entuzjastycznie wykupywane. Co prawda woda kolońska ma gorzki smak i wywołuje mdłości, ale za to pijącego otula miły zapach polnych kwiatów albo lawendy. Niektórzy miłośnicy ostrych wrażeń dodają do piwa środki owadobójcze. Ten śmiercionośny napój znany jest jako piwo z psikiem. Ze sklepów gospodarstwa domowego wykupywane są wszelkie produkty zawierające spirytus. Farby, lakiery, kleje. Istnieje wiele pomysłowych sposobów na wydobycie alkoholu z tych produktów. W tej konkurencji prym wiodą robotnicy. W swoich zakładach pracy mają do dyspozycji wiele skomplikowanych urządzeń. Klej albo farbę wlewamy do dużego słoika, dodajemy szczyptę soli, włączamy maszynę i wkładamy do słoika szybko obracające się wiertło uprzednio obwiązane gazą.
Po krótkim czasie wiertło zaczyna pokrywać się twardym składnikiem, tak zwaną skórką, którą oczywiście się wyrzuca, ponieważ celem tej procedury jest uzyskanie mętnego płynu zawierającego alkohol o dużej mocy. Nie można określić spożywania tego napoju mianem przyjemności, ale jeśli organizm domaga się alkoholu, człowiek wypije wszystko. W związku ze spożywaniem wszelkich środków chemicznych jako zamiennika wódki, pogotowie ma pełne ręce roboty. Może uda im się uratować pewien procent pacjentów, którzy zatruli się alkoholem. Pomoc temu panu już nie jest potrzebna, a zresztą już za późno. Lekarze zebrali pokaźne dossier na temat preparatów alkoholowych, którymi zatruli się ich pacjenci. Gdzie piją? Oczywiście najprzyjemniej jest napić się w restauracji albo kawiarni. Jednak niewiele osób może sobie na to pozwolić. Życie drożeje z każdym dniem i ceny w restauracjach osiągnęły już poziom kosmiczny. Zwykły Iwan zazwyczaj upija się w piwiarni. Nieważne, że śmierdzi od dymu papierosowego, inne zapachy też nie upajają i panuje tłok, jednak panuje tu uroczysta i przyjacielska atmosfera. Szkoda, że takich sal jest niewiele i ciężko tam trafić. Z drugiej strony całe miasto przekształciło się w jedną wielką piwiarnię. Pije się wszędzie, na ulicach, placach, dworcach, bulwarach. Wiele osób siada na świeżym powietrzu, używając skrzynek jako stołków barowych. Malarze i inni przedstawiciele wolnych zawodów piją zazwyczaj w swoich studiach i pracowniach, z których bez przerwy dochodzi brzęk kieliszków. Robotnicy i budowlańcy piją w miejscu pracy, wielokrotnie powtarzając tę czynność w ciągu dnia. Polityka również świetnie komponuje się z piciem. Zapach wódki zawsze unosi się nad manifestacjami komunistów i